Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Paweł Król jest 130 stopni Celsjusza, a moim i Państwa gościem jest publicysta i dziennikarz Adam Szabelak. Witamy Cię Adamie. Dzień dobry, witam. Dzisiaj porozmawiamy sobie o idei militaryzacji narodu. Zanim jednak przejdziemy do naszego tematu, chciałbym Państwa gorąco zachęcić do wspierania naszej pracy poprzez, czy to wpłaty poprzez Patronite'a, albo na, naszo, na nasze konto. Przechodząc już do naszego tematu, Adam w swoim, w swoim tekście opublikowanym na łamach portalu Nowy Ład no, wysunąłeś taką tezę, że wojsko zawodowe nie powinno być oddzielone od społeczeństwa w tak dużym stopniu, jak jest teraz. Czy mogłeś nam przybliżyć, jaka myśl się za tym kryje? Tak, ten, ten tekst opublikowałem w ubiegłym roku, ale teraz szczególnie warto przypomnieć go w kontekście święta wojska polskiego, gdzie oddajemy honor i hołd wszystkim noszącym mundur, gotowym poświęcić swoje życie za, za ojczyznę. Ale właśnie w tym, w tym całym kontekście powinniśmy pamiętać, że każdy z nas jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo naszego kraju. Jeżeli spojrzymy na, na to, jak wygląda, wyglądają zagrożenia dla państwa, narodu polskiego w XXI wieku, no to widzimy, że samo wojsko, same służby nie będą w stanie im sprostać bez odpowiedniej bazy, bazy społecznej. To hasło, militaryzacja narodu, tak strasznie brzmiące, wcale, wcale nie jest nie jest czymś, co powinno nam się kojarzyć, co powinno nam się kojarzyć na przykład z przywróceniem powszechnego poboru w starym wydaniu albo podporządkowywaniu całego społeczeństwa celom wojskowym. To jest idea, myślę, że można tak to powiedzieć, na miarę XXI wieku. Inspirowana e, skandynawskim całościowym podejściem do bezpieczeństwa. E, całościowe podejście do bezpieczeństwa wywodzi się z zimnowojennej doktryny e, obrony totalnej e, i uwzględnia militarne i niemilitarne aspekty bezpieczeństwa narodowego oraz zarządzanie kryzysowe. E, to e, całościowe podejście do bezpieczeństwa różni się tym od obrony, to, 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 obrony totalnej, że trwa cały czas. E, nie jest uruchomiane jedynie w przypadku konfliktu zbrojnego. Czyli cały czas e, zapewniamy sobie bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo jest, e, jest procesem. E, za to bezpieczeństwo nie odpowiada tylko, tylko jakieś tam wąskie grono e, ekspertów ale każdy członek społeczeństwa, który zostanie postawiony na odpowiednim dla niego stanowisku. Zarówno tutaj należy wyróżnić trzy, trzy takie momenty pokoju, czyli całkowitego spokoju, kiedy nic wielkiego się nie dzieje, w czasie, w czasie kryzysu i w czasie wojny. We wszystkich tych stanach każdy Polak powinien wiedzieć, co, co zrobić. Dzisiaj się mówi dużo o zagrożeniach hybrydowych. Zagrożenia hybrydowe są niczym więcej jak pojmowaniem wojny, jak włączaniem do wojny, do rywalizacji międzypaństwowej różnych aspektów funkcjonowania społeczeństw. Czyli to nie jest, nie jest tylko aspekt militarny, gdzie jeżdżą czołgi, latają samoloty, strzela, strzela artyleria, ale także aspekty pozamilitarne, czyli sferą rywalizacji międzypaństwowej jest gospodarka. Sferą rywalizacji państwowej są, jest sfera informacyjna, psychologiczna. To jak ludzie siebie definiują, jaką mają wolę walki, kogo postrzegają jako przyjaciela, a kogo jako wroga, jakie są ich priorytety, dążenia, aspiracje. To wszystko jest obszar rywalizacji międzypaństwowej. Rosjanie zrozumieli to już bardzo dawno, dlatego, dlatego działania prowadzone przeciwko całemu Zachodowi, bo nie tylko Ukrainie, prowadzone przez ostatnie wiele, wiele lat, to nie były działania militarne, to były właśnie działania, działania ekonomiczne, uzależnianie gospodarcze, to były działania informacyjne, czyli promowanie, wspieranie postaw skrajnych które, które rozrywały, rozrywały Europę konfliktami wewnętrznymi. I widzimy, że w tej sytuacji, kiedy wszędzie może zaistnieć zagrożenie, to nikt nie będzie w stanie nam zapewnić bezpieczeństwa, jeżeli sami... Sami, się, sami nie będziemy w stanie tego, tego zrobić. Tutaj fiński, fiński generał, którego cytuję w tym, w tym tekście, P.K. gdy został zapytany, czy członkostwo w NATO by zmieniło w jakikolwiek sposób fiński system powszechnego po, poboru, odpowiedział tak, tutaj sobie pozwolę na, na długi cytat. Nie, nie oczekuję żadnych zmian. Mamy do obrony duży kraj z małą populacją. W Finlandii najważniejszą częścią naszej obrony jest budowanie chęci obrony kraju wśród ludności. Dzieje się to poprzez powszechny pobór do wojska, ponieważ w ten sposób każda rodzina jest mniej lub bardziej związana z obroną kraju. Widzieliśmy, że kiedy skończyła się zimna wojna, wiele krajów porzuciło system poboru i wybrało wojsko zawodowe. W tych krajach chęć obrony kraju drastycznie spadła, a to z pewnością oznacza, że nadal potrzebujemy systemu poboru. Nawet w przypadku członkostwa w NATO odpowiedzialność za obronę Finlandii spoczywa w 99% na Finach. Czyli tutaj też należy odróżnić od siebie dwa, dwa aspekty mówienia o obronności kraju. Z jednej strony mamy... Budowanie skutecznej armii, skutecznej siły bojowej, tutaj jest potrzebna wiedza, wiedza fachowa na, na temat współczesnego pola walki, na temat tego, jak, jak łączyć ze sobą współczesne technologie, wykorzystanie dronów, rozpoznania satelitarnego, wykorzystanie odpowiednio, odpowiednio wyszkolonych żołnierzy, specjalistów, a z drugiej strony powinniśmy dyskutować o tym, jak rozwijać poczucie odpowiedzialności i ducha walki w społeczeństwie bo dzisiaj jest to nie mniej ważne niż ten aspekt pierwszy, bo bez odpowiedniego nastawienia psychicznego społeczeństwa i gotowości do wspierania walczących, na przykład Ukraina dawno już, już byłaby krajem podporządkowanym, podporządkowanym Rosji. Tak? Jeżeli społeczeństwo nie jest związane z armią, nie wspiera armii w jej, w jej działaniach, no to ta armia jest wprowadzana do, do roli najemników tak? i motywacja żołnierzy do, do walczenia w obronie kraju jest, jest bardzo ograniczona. Można, można to tak podsumować, że egzystencja każdego państwa będzie niepewna aż do momentu do którego nie będzie ono posiadało Narodowego Wojska, Armii Narodu, narodu Obywateli, Żołnierzy, tak? Narodu Obywateli, którzy będą w stanie stanąć, stanąć na stanowisku, kiedy przyjdzie taka, taka potrzeba i będą, widzieli, będą mieli to poczucie odpowiedzialności cały czas. A w naszym kraju niestety w tym zakresie sytuacja nie jest, nie jest najlepsza. W swoim tekście powołujesz się na badania, które mówią, że to młode pokolenie, które jest już zdolne do obrony kraju, jest do służby wojskowej no, nastawione przynajmniej negatywnie. Skąd tu dwudziestolatków taka obawa przed wojskiem? Tutaj tą myśl, którą przytoczyłeś, można rozwinąć poprzez przytoczenie trzech badań. Jedno badanie z maja ubiegłego roku, gdzie Instytut Badań Rynkowych i Społecznych na Zlecenie Rzeczpospolitej zapytał się Polaków, co by zrobili w przypadku ataku obcego państwa na, na Polskę. No i tutaj się okazało, że młodzi ludzie w wieku 18-29 lat w 60% deklarowali ucieczkę za granicę. Dalej. Kolejne badanie zlecone samemu ośrodkowi przez Rzeczpospolitą, dotyczyło przywrócenia, przywrócenia poboru. No i tutaj też osoby młode były najczęściej przeciwko, przeciwko przywróceniu powszechnego, powszechnego poboru. Tak samo w przypadku pytania już z innego badania pytania o krótkie szkolenia wojskowe na wzór szesnastek wotu. Tutaj też młodzi ludzie najczęściej byli, byli przeciwko. Skąd to się bierze? To się bierze po prostu z tego, że pokolenie dzisiejszych dwudziestolatków z wojskiem nie ma absolutnie nic wspólnego. Żołnierze zamknięci są w swoich koszarach, w mundurach chodzą jedynie na, na poligonach albo na terenie jednostek wojskowych. Broń palna, kultura broni palnej jest w naszym kraju bardzo, bardzo niska i to, to różni zasadniczo dzisiejsze pokolenie dwudziestolatków od pokoleń starszych. Pokolenia starsze mają doświadczenia dobre albo złe z, z obowiązkową służbą wojskową i przynajmniej trzymało ten karabin w ręce. Dzisiejsi dwudziestolatkowie karabinów w ręce w większości nigdy nie trzymali. Nie wymaga się też od nich wysokiej sprawności fizycznej, bo w dzisiejszym społeczeństwie bardziej cenione są umiejętności intelektualne, nie ma, nie ma potrzeby rozwoju, rozwoju fizycznego. Tak więc no, boją się, po prostu się boją nieznanego. I to jest, to jest ten podstawowy, podstawowy mechanizm. Dlatego też jakimś rozwiązaniem dla Polski byłoby wprowadzenie obowiązkowego i powszechnego przeszkolenia wojskowego. Tutaj trzeba podkreślić te dwa słowa, obowiązkowe i powszechne dlatego że system ochotniczy jest w porządku, ale ochotnikami nie zostają wszyscy członkowie narodu. Tak? Ochotnicy są, pochodzą z określonych grup społecznych nastawionych patriotycznie, nastawionych czy gotowych do podjęcia jakichś tam wyzwań związanych ze służbą wojskową, a to będzie tylko pogłębiało rozdźwięk, polaryzację społeczną. Będzie część obywateli, która będzie dokarowała ucieczkę z kraju w razie wojny i część obywateli, która będzie miała przeszkolenie wojskowe za sobą. I tak nie zbudujemy spójnego, spójnego społeczeństwa. Dlatego potrzeba nam powszechnego i obowiązkowego przeszkolenia wojskowego, które nie jest równoznaczne z przywróceniem powszechnego poboru. Mówisz o powszechnym przeszkoleniu wojskowym, ale jak by Twoim zdaniem miało to wyglądać, bo no rozumiem, że jeżeli byśmy nie mówimy o poborze, tak, No bo tutaj w tym momencie poborowym jest już dorosły człowiek, który mógł już być negatywnie nastawiony do wojska wcześniej. Więc jak zbudować, jak zbudować tego ducha waleczności no w, młodych, w młodych ludziach, głównie w mężczyznach, tak, aby nie byli nastawieni no negatywnie po prostu do służby wojskowej. W Polsce na temat służby wojskowej wytworzyło się bardzo dużo mitów i legend. Tutaj osoby, które nie mają nic wspólnego z wojskiem, zazwyczaj kojarzą zjawisko fali, które przeniknęło do, do powszechnego myślenia. Ale niekoniecznie mają jakiekolwiek pojęcie na temat tego, jak wartościowe może być te kilka tygodni albo kilka miesięcy życia spędzone w koszarach, szczególnie kiedy uda się wyeliminować zjawisko fali, które wydaje się we współczesnym wojsku polskim praktycznie nie występuje, a jeżeli występuje, to na zupełnym marginesie. Temat po prostu nie został przepracowany medialnie. Tak? Jest praca u podstaw, są ludzie w szkoleniach, w ramach szkoleń Legii Akademickiej czy Wojsko Obrony Terytorialnej, ale to jest ciągle, ciągle za mało. No i właśnie, jak to, jak to mogłoby wyglądać? Tutaj ta Legia Akademicka i WOT e, może stanowić punkt wyjścia do tych rozważań. Bo e, zobaczmy, zobaczmy tak: e, młody człowiek po skończeniu szkoły średniej Odbywa najdłuższe wakacje w życiu. To są cztery miesiące od czerwca mniej więcej do, do września. Te wakacje są wykorzystywane bardzo różnie. Przez jednych na odpoczynek, przez drugich na pracę. To wolna, wolna amerykanka, prawda? Ale w tym czasie mogłoby zostać wprowadzone obowiązkowe, powiedzmy miesięczne przeszkolenie wojskowe na wzór wprowadzonej jakiś czas temu dobrowolnej, zasadniczej służby wojskowej, które byłoby integralnym elementem systemu edukacji w Polsce. Znaczy, jeżeli ktoś chciałby, tutaj taki przykład, to nie, nie, nie jest coś, coś niezbędnego, ale przykład jakby to, to miało funkcjonować. Jeżeli ktoś chciałby się dostać na studia wyższe, no to musiałby mieć ukończone to przeszkolenie które byłoby obowiązkowe dla wszystkich ludzi kończących szkołę, szkołę średnią. Tak czyli pełny, pełny egzamin dojrzałości mógłby wiązać się właśnie z zaliczeniem, z zaliczeniem tego, tego szkolenia. Później osoby, które chciałyby odbyć szkolenie specjalistyczne, mogłyby dzięki temu cieszyć się odpowiednimi przywilejami w rekrutacji na studia czy w przypadku podejmowania pracy w administracji publicznej. Chodzi o związanie, związanie pojęcia odpowiedzialności za wspólnotę i... i, i stwarzanych przez wspólnotę. Tak? Jeżeli ktoś jest gotowy wziąć na siebie odpowiedzialność za, e, za bezpieczeństwo nas wszystkich, e, też powinien być przez tą wspólnotę premiowany. I w ten sposób, e, w ten sposób właśnie powinno to wyglądać. Takie tutaj, Jeżeli byśmy wprowadzili taki system szkoleń, e, tutaj nie, nie powiedziałem tego wcześniej, ale dlatego badania na temat 16 wotu, jeżeli tak miałyby wyglądać właśnie szkolenia szkolenia dla, dla ludzi, no to tutaj większość Polaków opowiadała się za wprowadzeniem czegoś takiego. Chętnie by przeszło takie przeszkolenie. Większość młodych, najmniej młodych ludzi było za czymś takim, ale to ciągle była ich większość. Około 60%, czy ponad 60%, jeśli, jeśli dobrze pamiętam. Tak więc powszechny pobór wiążący się z sześcioma czy dziewięcioma miesiącami w koszarach budzi, budzi opór, ale krótkie przeszkolenie, które by pozwoliło na zdobycie umiejętności z zakresu medycyny, terenoznawstwa, podstaw obsługiwania, obsługiwania broni byłby bardzo, po prostu bardzo wartościowy tak? i ludzie, ludzie mogliby po prostu chcieć się, chcieć się w ten sposób szkolić i w kilka lat mielibyśmy Dziesiątki, setki tysięcy ludzi wchodzących w dorosłość, którzy mają podstawową wiedzę wojskową, dzięki czemu, e, dzięki czemu już jakąś wartość dla obronności stanowią e, i znają się, za, za, zaznajomili się z wojskiem. Tak? E, I myślę, że w tej sytuacji odsetek deklarujących chęć ucieczki za granicę w przypadku konfliktu zbrojnego spadłby drastycznie. E, mówiłeś. Tutaj rzuciłeś takim pojęciem jak fala, która miałaby odstraszać m.in. Od, właśnie od, w jakiś sposób od wojska, ale gdybyś mógł mi i naszym widzom wyjaśnić, żebyśmy wiedzieli, czego się bać. Fala, fala w największym skrócie polegała na znęcaniu się przed przez e, doświadczonych żołnierzy nad e, nowymi rekrutami. E, tutaj te e, opowieści o szorowaniu toaleczką, szczoteczką do zębów, e, czy e, po prostu gnojeniu na te inne sposoby e, są dość szeroko rozpowszechnione i to właśnie o to chodzi. To po prostu chodzi o znęcanie się fizyczne i psychiczne przez żołnierzy. E, starszych, starzem nad żołnierzami, rekrutami, zaznaczanie terytorium czy jakiejś hierarchii w koszarach, co prowadziło do wielu, wielu osób, które na przykład popełniały samobójstwo, bo były w ten czy inny sposób łamane, łamane psychicznie. Tak więc fala, fala jest totalnie nieakceptowalna w jakim, jakich byśmy tutaj nie, nie, snuli, nie snuli rozważań, no to fala jest zjawiskiem, które nie ma prawa występować. Ja współcześnie rozmawiając z kolegami, koleżankami, które odbywały różne szkolenia wojskowe, czy w ramach wot czy dobrowolnej zasadniczej czy służby wojskowej, czy jako że zawodowi, czy w ramach Legii Akademickiej, czy, czy kiedy ja odbywałem taka, takie, takie szkolenie, nie spotkałem się, żeby to zjawisko występowało. Współcześnie wojsko polskie jest na to wyczulone i bardzo dobrze. Dlatego teraz trzeba po prostu temat przepracować medialnie pokazać zalety służby wojskowej, a nie te negatywne, negatywne strony w postaci właśnie fali. Mówiłeś również, znaczy mówiłeś, pisali w swoim tekście, że osoby, które są do służby niezdatne, są jakieś przeciwwskazania ku temu, mogłyby i tak być w jakiś, w jakiś sposób w ten system ochrony państwa włączone. Czy mógłbyś nam przybliżyć, jak, jak, ty, to, jak ty to widzisz? W 2019 roku Najwyższa Izba Kontroli w swoim raporcie stwierdziła, że w Polsce nie funkcjonuje skuteczny system ochrony ludności, a struktury obrony cywilnej w ramach tego raportu określono jako nieprzygotowane do realizacji swoich zadań, a cały system zarządzania kryzysowego uznano za nieefektywny. Co to oznacza? Oznacza to, że w przypadku jakiegokolwiek kryzysu to nie musi być wojna, ale jeżeli wystąpi na przykład powódź, występuje powódź. W tej chwili system, to w tej chwili reagują jednostki wojsko-obrony terytorialnej i wykonują zadania, które powinny być wykonywane przez obronę cywilną. Była pandemia, były zadania dla służb różne związane z tą, z tą sytuacją i widzieliśmy żołnierzy WOT-u, którzy wykonywali zadania, które powinna, albo mogłaby wykonywać obrona, obrona cywilna. A nie wykonywała, bo po prostu w Polsce, w Polsce praktycznie nie istnieje. Jeżeli wystąpiłby powszechny kryzys w naszym kraju, powszechna, powszechne byłyby, przykład jakikolwiek, no, pożary, tak? Płonęły, płonęłyby lasy, byłoby zagrożenie dla ludności w miastach, ludność musiałaby się ewakuować z miasta nawet, jakby to doszło do takiego stopnia, to prawdopodobnie obecnie mielibyśmy do czynienia z przeciążeniem systemu i z totalnym chaosem organizacyjnym. W przypadku wybuchu wojny nie mamy bunkrów, ludzie, na przykład bunkrów, tak, przeciętny człowiek nie miałby pojęcia co zrobić w przypadku nalotu na jego miasto, gdzie miałby się schronić. I tutaj właśnie trzymając się tego przykładu, jest nalot. Po pierwsze, musimy wiedzieć, gdzie się, gdzie się schronić. Po drugie, to miejsce musi być zadbane, musi być przygotowane do przyjęcia określonej liczby ludzi. Po trzecie, jeżeli trzeba by spędzić tam dłuższy czas, y, musi być wytworzona odpowiednia organizacja między tymi ludźmi, którzy będą w tym bunkrze przebywać. Muszą mieć zapewnione jedzenie, y, muszą mieć zapewnione jakieś warunki sanitarne, y, muszą mieć zapewnioną opiekę medyczną i tak dalej i tym podobne. Tutaj widzimy całe, całe spektrum działań, y, które spokojnie mogliby na siebie wziąć cywile spokojnie mógłby robić to jedzenie, o jedzenie w schronie mógłby spokojnie zadbać nasz sąsiad, który miałby w czasie pokoju to, to wyznaczone to jako jego zadanie. Tak? Czyli jest pan Heniek z bloku, który jest przypisany do formacji, która dba o zaopatrzenie żywnościowe schronu. Jest pani Halinka, która dba o to, żeby te schrony były po prostu czyste, żeby tam nie biegały szczury. Jest, jest pan Mietek, który będzie dbał o komunikację w sytuacji kryzysowej dla tej, dla tej ludności. I tak dalej, i tym podobne. Też tutaj, tutaj zadań takich obrony cywilnej jest cała, cała masa. Trzeba ludność ostrzegać. Nawet no, przebiec się nawet po bloku, jak syreny, syreny nie, nie zawyją, żeby, żeby ludzie wiedzieli, że muszą uciekać. Trzeba zorganizować ewakuację, bo najgorsze w sytuacji kryzysowej jest, jest chaos, kiedy, kiedy ludzie po prostu wpadają w panikę. Trzeba te schrony przygotowywać. Trzeba ratować ludzi, którzy, którzy znaleźli się pod gruzami, zanim zareagują jednostki straży pożarnej albo, y, albo ratownictwa medycznego. Y, cywile, którzy będą odpowiedni, odpowiednio przeszkoleni, mogliby podjąć pierwsze, pierwsze działania, żeby móc wskazać na przykład. Gdzie, gdzie ktoś jest pogrzebany pod, pod gruzami. Służba medyczna, pierwsza pomoc, to, jest, to są absolutnie podstawowe rzeczy, ale, ale też no, są, są szkolenia w naszym kraju prowadzone z tej pierwszej pomocy, ale to nie jest tak, że każdy dorosły Polak wie jak jej, jak jej udzielić. A to też jest niezbędne w tym, w tym pierwszym momencie po doznaniu jakiegokolwiek urazu, nie, nie tylko w przypadku kryzysu, ale też w przypadku pokoju. Walka z Pożarami. Jeżeli Straż Pożarna byłaby przeciążona, tutaj cywile musieliby podjąć, podjąć jakieś, jakieś działania, albo być też oparciem dla tej straży, straży Pożarnej. Organizacja tych pomieszczeń, zaopatrzenia w blokach, w bunkrach, na obszarze osiedli Organizacja porządku, po prostu utrzymanie porządku, tak? wyznaczenie stref dla, nie wiem, strefa ewakuacji, strefa, strefa, strefa pomocy medycznej strefa wydawania posiłków, to też mogliby zrobić cywile, obrona cywilna, bo, bo to nie jest, nie, nie wymaga nie wiadomo jakich umiejętności, tak? ale wymaga postawienia człowieka na odpowiednim stanowisku wcześniej. E, doraźne grzebanie zmarłych, pomoc w ratowaniu e, dóbr kultury. E, jeżeli wystąpiłby większy kryzys, nasze służby miałyby dużo ważniejsze rzeczy na głowie niż zajmowanie się tym wszystkim i potrzebowałyby pomocy, a w tym mogłaby pomóc, mógłby pomóc powszechny system organizacji obrony cywilnej ludności. Czyli tutaj z tym, z tym, co tak postuluję, wcześniej mielibyśmy szkolenia powszechne dla całej ludności, która by nabyła takiego obycia tego drygu wojskowego, czyli po prostu nie traciłaby od razu głowy w sytuacji kryzysowej prawdopodobnie, e, a e, później e, ludzie, którzy by chcieli służyć w wojsku, oczywiście by mogli służyć w ramach WOT-u, w, e, w ramach wojska zawodowego, ale e, każdy cywil e, oprócz, e, oprócz tej gotowości do, e, do walki czy powołania na front e, powinien też e, wiedzieć, co zrobić w, w, chwili, w chwili kryzysu. A ludzie, którzy nie byliby w stanie uczestniczyć w tym systemie obrony, obrony cywilnym, też powszechnym i obowiązkowym, mogliby uczestniczyć w systemie, czy mogliby odpowiadać za pomoc społeczną. To proponował w zeszłym roku prezydent Niemiec, że Frank, Frank Steinmeier który mówił o, o tej służbie społecznej i on proponował między innymi wprowadzenie e, obowiązkowej dla młodych ludzi opieki nad seniorami e, czy pracy w instytucjach dla niepełnosprawnych albo schroniskach dla bezdomnych, gdzie też potrzeba bardzo dużo pomocy, e, a nie ma tych rąk do pracy, bo no, na przykład w sytuacji, w sytuacji, gdy starsza osoba jest samotna i jest biedna, to tak naprawdę zostaje pozbawiona sama z sobie. Jeżeli mielibyśmy tą powszechną, znaczy powszechną no, służbę społeczną jako uzupełnienie dla tego powszechnego systemu, byłyby wystarczające osoby ludzkie, aby się tymi ludźmi, ludźmi zaopiekować. Tutaj zacytuję teraz tego niemieckiego prezydenta. jak w jaki sposób popierał ten swój pomysł. Szczególnie teraz, w czasach, gdy maleje zrozumienie dla innych stylów życia i poglądów, obowiązkowa służba społeczna może być szczególnie cenna. Wychodzisz z własnej bańki, poznajesz zupełnie innych ludzi, pomagasz potrzebującym obywatelom. To przełamuje uprzedzenia i wzmacnia poczucie wspólnoty. Yy. I tyle, tak? To wzmacnia wspólnotę, wzmacnia naród, wzmacnia więzi między ludźmi, co jest niezbędne dla zwiększenia odporności kraju w przypadku kryzysów, w przypadku konfliktów, w przypadku wojny. Dobrze. Adamie, dziękujemy Ci za to, że poświęciłeś nam swój czas. Moim i Państwa gościem był Adam Szabelak. Dziękujemy Ci jeszcze raz. Dziękuję Ci. A z Państwem widzimy się już wkrótce. Ale na koniec chciałbym również przypomnieć o możliwości wspierania naszego portalu i naszego kanału. Za wszelką pomoc dziękujemy i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.